cześć kochani witajcie na kolejnej wyprawie. Jak widzicie jestem nad morzem. Dzisiaj tutaj poświrujemy z jakimiś małymi ptaszorami, a może też czymś morskim. Kto wie, jak widzicie do wschodu słońca mam jakieś pół godziny i może będzie się fajnie, bo nie pada, nie wieje aż tak bardzo i nie jest pochmurno, więc... Może poszukamy jakiś kady w podsłońce. Nie wiem, na razie się porozglądam po plaży, po plaży. Na plaży, a później ewentualnie pójdę tam w trawy i tam czegoś poszukamy. Robi się już przypływ, chociaż tutaj jeszcze wody dużo nie ma, także, także zobaczymy. No zapraszam na ten odcinek. Zobaczymy, co uda się tutaj tu dzisiaj zrobić ze mną. 300 i podpięty telekonwerter 1.4, więc po małe ptaki się nastawiam no a jak wyjdzie to zobaczymy przede mną tam mam stado ostrych gojadów z tym, że podejdę parę kroków dalej, bliżej ich to skończy się to tym, że odlecą tam no może się coś wpływa, ale to chyba nowe, spróbuję Wam je nagrać, pokazać. Odpoczywając sobie przed polowankami. Na razie mało się tu dzieje. Tutaj ten syf cały. Później będzie sprzyjał żerowaniu tych wszystkich ptaków. Te całe glony tutaj. Ale trudno, ja jedę dalej jeszcze, póki mam chwilę czasu, kiedy tam wejdę i będę szedł w stronę tam, yy, tych krzaczorów traw. W poszukiwaniu jakichś małych ptaków, bo już tam słyszałem nawet wprost Także może być dzisiaj spoko. Jak wyjdzie, to zobaczymy. Nie wiem, jak na razie ostrygo jady nie odleciały. Ale już jest alarm chyba. Tam na fajnie pozuje w wodzie, ale nie wiem, czy uda mi się nagrać. Albo spodziew się już wróciła z wody. Falki się też robią. Bo tam coś leci, zwiększymy sobie pole. Spróbuję odwinę podcieć, a tu to chyba postłka. Na 100% szybuje w powietrzu sobie. I so mam na 5000 ustawione. To jest jeszcze mega ciemno. Idę obrzeźć tą pustelkę. Jednak drapol to drapol. Ona już gdzieś odleciała. Szkoda, że jest tyłem do mnie. Ale fajnie, że jest. Nad tymi trawami, tam właśnie. To że tak daleko też. Mimo tego, że 840 mm, że tak powiem, to i tak za krótko na tego małego drapieżnego ptaka. Ale też się nie zrażam, bo mogą być też jakieś tutaj małe drobne ptaszki na plaży. Fajny dzień fajny poranek ogólnie. Jeszcze jak słońce wstanie, to może być tutaj całkiem dzisiaj epicko. Ciekawe na co ta pustuła tam puluje. Ale wisi tu w powietrzu już dobre 2 minuty. Macha tymi skrzydełkami. Pełno śladów ptaszorów. Jedna czysta, 20 sekundy. Tylko. Spróbuję tam podejść jakoś bliżej, nie wiem. Chyba kombinuję, co co mi tutaj może wyjść. Zostawię plażę i skoncentruję się już na tej postulce, a później ewentualnie będę robił coś pod światło. Tylko nie wiem, właśnie gdzieś mi teraz dociera. Albo zapikowała i gdzieś tam coś złapała tam jest ptaków kolonia mew no kurde, gdzieś ta pustułka mi minęła teraz no tak to wygląda niestety dobra, wzbiła się tam dosyć daleko ode mnie a ja tutaj muszę przejść przez jakieś no mam nadzieję, że nie jest aż tak głęboko Oczywiście mam kalosze swoje, więc żaden problem, Kurczę, ale by było fajnie, mieć jakąś fajną półsłupkę dzisiaj w zdjęcie. Zrobiłoby mi to dzień na pewno Ale znowu jest tam daleko Tak ją gonić teraz Co by zrobił? Nie wiem Gdyby się tylko chciała ustawić pod światło To było kapitalnie tam Tutaj jakieś bajoreczko się też zrobiło którego wcześniej nie widziałem tutaj W Raj Na pewno tam jest to miejsce Lubię tu czasami wracać właśnie i się rozglądać za właśnie ptakami małymi, większymi. Robić swój rekonesans. Gdzie ta pustuka leci znowu? Mega daleko. Tu stuka jest chętna, daleko tam. Poluję nad tym. nad tamtą częścią. Więc ja chyba wrócę na plażę. Zobaczymy. Bo słoneczko już za chwilkę wstaje. Za moment Jakieś chmureczki są, ale to jest minimalne. Więc nie mam to najmniejszego problemu. Daje to fajny klimat. Później tutaj wrócę, właśnie w te trawy, jeszcze raz by się za jakąś drobnicą. Fajnie było widać tą pustówkę, widzieć to na pewno. Jakieś tam fotko, jakieś fotko siadło, ale to nie jest to pewnie, co bym chciał. To nie jest, to nie ulega wątpliwości. bardziej ISO 500, sorry 5000, więc nie ma się co czarować. Nie brałem dzisiaj termowizji, no bo na ptaki tutaj na otwartym terenie raczej termowizji potrzebować nie będę. Przejdę tędy, zobaczę co tu się dzieje. Idzie przypływ, także nie wiem czy na chwilę mnie tu gdzieś nie odetnie. Jak widzicie jest taki warunek, a nie inny. Wody pełno. Zalewane. Zobaczymy. Nie, tam jest spoko już także. Luzik. dobra idziemy szukać kadrów dalej spójrzcie sami ile tu jest ptaków na tym dopływie tutaj fajnie mewa pozuje kolorki na niebie już się robią chmurki mogę to obejść sobie dookoła więc tak zrobię mam nadzieję że mnie słyszycie bo mega tutaj wieje a tutaj czapla czapla siwa chciałbym w jakimś innym Innej kompozycji. Tam kormorany. Ach uciekły. No właśnie tak to jest właśnie z podchodu. Nawet nie są odchody to jakiś spacer po prostu. A nie podchód. Dużo tych ptaszorów tu jest. Niestety wszystko to Płochliwe. Wejdę ja to na szybko zobaczę, co tu się wyrabia. Takim spacerowaniem na pewno straszy pełno tych ptaków. No ale jestem tylko człowiekiem, więc nie można sobie tutaj za wiele życzyć. Sobie przystanęmy na chwilę i poczekajmy aż łaskawie Paweł śmignie mnie fotkę tak to z ptakami morskim jest nie mam takiej czatowni żeby sobie tu rozłożyć w sensie leżącej ale dzionek może być całkiem fajny jak to słoneczko się za chwilkę obudzi i chodzenie po tym piachu mokrym strasznie nie ułatwa sprawy Tam coś jest stale. Nie widzę. Dobra, przejdę troszkę dalej, słuczymy. Więc dobra, jakieś Foto mam Pod te światło Nie jest to oczywiście szczyt marzeń, taki jak bym chciał No ale muszę próbować, nie ma innego wyjścia Tu jeszcze się przejdę chwilkę I wejdę w te trawy Słońce już Już wysoko Nad horyzontem Jeśli można tak powiedzieć I ach kurde, bostraszem. Nie tylko co chcę zejść niżej, zawsze ptaki mi uciekają, nie, Zawsze nie. Tak się to wszystko zlewa na tle tego tych wodorostów że to jest omlet. Jedno jest pewne, że wiosną yy, tu wiele więcej mimo tego, że tak jest tutaj mnóstwo ptaków to wiosna tutaj wymiata w Irlandii jeśli chodzi o fotografię ptaków ale jak jesienią nie zrobi swojego rekonesansu to też naprawdę nic z tego nie będzie Biega teraz jest światło naprawdę tutaj na tych wszystkich trzcinach Nawet tutaj nic nie słyszę jak na razie. Szczerze mówiąc nawet trąskawka by mnie teraz za zaciekawiła. Przeleciała mi tu czapla nadobna Jest spoko. W fajnym oświetleniu nie jest taka topowo biała, tylko właśnie te wschodzące słońce zrobiło ją taką żółtawą. Dlatego właśnie te światło jest ta pora dnia jest tak ważna. Szukamy dalej. Tu coś słyszę drobnego, ale daleko. Wiergota chyba. Prona sobie tam siedzi i czaj. Patrzę jak z cień wstaje i co się dzieje. Ale ma optaków tu jest. Tu słyszę już jakieś drobnicę, ale. W tych traumach tutaj to światło jest idealne. Idealne. Ciepło jakieś maleństwo? I on tu ptaka, on siedzi sobie cały czas spokojnie. Ale ja naprawdę z go pod te słońce. Kompozycję nie szału nie będzie, bo tylko dziubek wystawił. Sylwetka ptaka taka właśnie o. To fajne foty Woda już zbiera i to dosyć grubo, bo widać jak lewa już tą zatokę kolejna czapla na poleciała A jeszcze tutaj zerknę Tutaj słyszę kapki szkoda, że nie podświatło, no, ale tak to jest, siedzą sobie na słupku. Skoka i świergotek, sobie siedziały. Elia to ja będę szedł dalej. Przejdę w tamtą stronę. Zobaczymy, co się wydarzy. No i wróciłem sobie na plażę. Ten syf tutaj. Rozglądać się może jakaś drobnica. Jeszcze by tu wyleciała. Tutaj się Mewki kąpią, chyba coś jeszcze, ale nie widzę, bo już światło naprawdę jest grube, ale pełno ptaków, których nie widać i okiem tak po prostu w tych wszystkich, w tym całym syfie, że tak powiem, jeszcze odbijające się światło od wody też nie pomaga. leciało sobie statko Przede mną mam statko sieweczek obrożnych które właśnie leciało <grymne> Szkoda Także tutaj już mam plażę wyczyszczoną ale pójdę tam w stronę rzeki, zobaczę co tam się dzieje, widzicie słońce już jest na maksa wielkie i już naprawdę wysoko. O, a tutaj znowu w trawach pełno różnicy. Tylko nie wiem co to jest, nie widzę. To tak malutkie, że po prostu tego nie widać. W świetle nie mam tu teraz piękne. z pleców, że tak powiem. Kapitalnie to wygląda. Co czynić? Siergotka w tym świetle. Całkiem fajnym obiektem do foto fotografowania. Coś jest głęboko jakoś mega to nie może tam dalej na pewno, ale tu przy brzegu spoko. Ale widać jak się rzucają Witalnie, ale ja zerknę sobie tutaj jeszcze Co tutaj się dzieje tak na szybko Ale tu śmierdzi tym bagniskiem całym Tam widzę czaple Jest mega daleka. Serkna. Dobra, jestem przy aucie, ale tylko na chwilę, żeby zmienić sprzęt. Może nie zmienić, ale żeby zabrać. Jak tu jestem To czemu by nie spróbować coś, coś tam złapać dla relaksu Czemu nie? Nikt nie powiedział, że nie można, nie? W Finlandii jest tyle fajnie, że nie potrzebujecie żadnych licencji, pozwoleń, kart. I tak dalej. I tak dalej. Mam tu jakąś blachę zapiętą. Zobaczymy czy cokolwiek uda się tam złapać. Jeżeli nie to. Przynajmniej, że to 5 minut. Popróbujemy. A może jeszcze coś fajnego podleci, to a mam pom ze sobą, tak guzik. Sprawdziłem sobie największy przepływ o godzinie 9 ma Afryce, czyli jakieś 30 minut. No więc dobra kochani, jeżeli nic nie widzieliście, to żadnej rybki, nie udało się złowić, ale jakieś takie półgłębinki sobie jeszcze tutaj właśnie połowiłem. Także mogę śmigać na hawkę. Zdjęcie wszystkie widzieliście, także dajcie mi znać w komentarzu co myślicie. O no, dzisiejszym wypadzie w tym odcinku. A zostańcie ze mną, bo naprawdę już za parę, parę tygodni będzie naprawdę. O grubo, także e, zapraszam już teraz. Dobra. Tyle ode mnie na dzisiaj, trzymajcie się kochani, pamiętajcie wychodźcie za aparatkami, gdziekolwiek możecie, chodźcie cokolwiek możecie, także tego Wam życzę i udanych kadrów, trzymajcie się, pozdrawiam Was na razie, hej hej.